Wydawnictwo Sorus prezentuje Dorota Pisarek, Spadające gwiazdy. Posłuchaj fragmentu książki. Kiedy spojrzałam na kogoś inaczej, kiedy zaczęłam się wstydzić, że płaczę, kiedy swym wzrokiem wszystkich chciałam mierzyć, wtedy przestałam komukolwiek wierzyć. Kiedy słyszałam, że nie jestem mała, więc nie powinnam się tak zachowywać. Wtedy wiedziałam, jestem całkiem sama, a co najgorsze, muszę to ukrywać. Kiedy zapomniałam imienia swej lalki, kiedy stwierdziłam, że ona nie żyje, kiedy nie weszły różowe koralki na moją szerszą niż wcześniej szyję, kiedy spytanie obcego mężczyzny, dlaczego jest smutny, wydało się dziwne i kiedy wszystkie przyjazne twarze stały się tylko zadbane i słynne, kiedy zachciałam garderoby nowej i żeby zła wróżka w bajce przeżyła, złamał się zamek z waty cukrowej i rakieta z kartonu nie odpaliła. Kiedy stanęłam twardo na ziemi, uznałam, że nic nigdy tego nie zmieni. I mimo że zrobiłam krok ku dorosłości, to kosmos jest dalej niż za dziecinności.